Hej, cześć, siemanko, z tej strony Dropsik, to jest na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy na Minecraft Ekstra jeden czternaście. Dzisiaj niestety będę sam, ale tak, pokażę wam, jak się zmienił mój domek, bo troszeczkę się podziało na dwóch poprzednich odcinkach, jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam. I tak, tutaj powstał taki ładny daszek, taki daszek, taki, hmm, nie dach, tylko balkon, tak jakby taki taras mały. Tutaj od razu, tutaj będzie jeszcze okno. Tutaj nie wiem, co będzie, bo tutaj Natek będzie zaplanował sobie wszystko w moim domku. Tutaj jest taki magazyn do góry. I tutaj będzie, z tą strony będzie enchant, tutaj będzie y, jeszcze więcej skrzynek. Tak, pójdziemy na dół jeszcze, na dół, na dół, na dół, masz, mam jeszcze domek. O, tutaj y, ten dach muszę wypełnić. Tutaj chyba dam drewno do góry. Jeszcze mam jakieś drewno. Czy mam jakieś drewno? Nie mam drewna. Ale to nie jest problem, dobra. Tutaj będę się dokończyć ten, yy, ten yy, sufit tym yy, białym, białym cementem. Do którego chyba gdzieś miałem w skrzynkach troszeczkę białego cementu i sobie wezmę żelazo na siekierę. Ale czy tutaj mam gdzieś, czy, czy ja mam żwir? Tu jest glina, to nie, tu mam piasek, to wezmę piasek, potrzebuję piasek, żwir i chyba tyle. Ja mam tylko dwa żwiru? Ale bieda. Bieda, kurczę. Ej, dobra, czy założymy sobie jeszcze zbrojkę tutaj. O, ładną zbrojeczkę. Prawie już zniszczoną, ale jeszcze wytrzymuję te kilofy. Bo jak to ja muszę mieć pełno kilofów w ekwipunku, żeby dużo kopać. To jest tutaj... Mm, na razie. Yy, na razie ten. Na razie to da się wytrzymać tą noc. Potrzebuję drewno, żeby zrobić yy, ścianę do końca. Bo przez to, że i rzecz, ponieważ ja się yy, autojumpa muszę wyłączyć. Sterowanie autojump wyłącz, dobra. Przez to, że musiałem, musieliśmy troszeczkę podnieść sufit, to ściana mi się zepsuła. I normalnie taka jest niefajna, jakby nie, niefajna, niefajna ta ściana, bo no jest na cztery, na cztery wysokości, a y, chciałem, miałem plan na trzy wysokości. Ale żeby mieć ładny dom, musiałem troszeczkę się poświęcić. Troszeczkę pracy sobie dodać, ale ogólnie bardzo mi się podoba ten dom. Napiszcie, czy wam ten dom się bardzo, czy wam się podoba. Każdy komentarz, który będzie o, na temat domku, będę serduszkował. I napiszcie też, czy czy takie luźne odcinki z Eksty, czy nie, nie takie, czy chcecie odcinki z kimś, czy po prostu wolicie, żebym był sam na odcinkach. Bo to y, ja się do was dostosuję, to bez problemu. W ogóle zapomniałem, ja się dziwiłem ostatnio, dlaczego tutaj słyszę krowy. Czy ja mam tutaj krowy, ja tutaj mam farmę krów. Jest tutaj?
Gdzie jest ta farma krów? Tutaj? Gdzie chyba farma krów, ale gdzie? Tu? Tu jest moja farma krówek. Damy, damy jedzonko im, żeby sobie zjadły. Bo po co mają się męczyć, jak, jak mogę im dać? Chyba że nie mam. Nie no, mam pszenicę, to dobrze. Bardzo mnie to cieszy. Krówki, chodźcie tutaj, chodźcie, króweczki. Pochodnie to jest. W ogóle zrestartowały mi się wszystkie osiągnięcia. Wszystkie się najadły? Wszystkie? Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Dobra. Teraz już wszystkie. O. No i tak, na serwerze jest takie coś, że gdy ktoś zdobędzie achievementa, to pisze się G G. Taki achievement gets G G. Będą się to drzewo po nagraniu ściąć tak do, dokładnie. Dobra. Dałoby się tutaj. Mam troszeczkę za szybką łopatę, mi się zdaje chyba. Tam kilof daje radę, widzę. Jest, kilof jest nice. Dobra, idziemy tutaj, bo tutaj będzie drewno, zrobimy. Troszeczkę chyba nie w stylu Natka, ale no co ja poradzę, no nie mam pomysłu, nie wiem jak on, nie wiem w jakim stylu on był taki, taki ten, yy, ścianę zrobił. Muszę wejść chyba tutaj. O, dobra, idealnie udało się. Oj, chyba mi się zdaje, że będzie za mało tego drewna. No. Chyba będzie za mało tego drewna. Mam nadzieję, że nie, ale tak mi się zdaje, że będzie troszeczkę za mało. O, fajnie było, gdyby było idealnie. Czekajcie. Tutaj troszeczkę mniej schodzi. Tutaj muszę o, tutaj naprawić. Teraz tutaj, żeby było ładnie. A, jeżeli ktoś, jeżeli któryś z was, widzowie, będzie, wejdzie na serwer, to będzie mógł tutaj osobie wejść o, na łóżko, przespać się, bo to y, pozwala, pozwalam, o, pozwalam się przespać, to jest no problem. No i troszeczkę drewna zabrakło, no. Troszeczkę drewna zabrakło, ale to... Czy jak tutaj to zrobić teraz? Muszę wejść z drugiej strony. Od tej strony muszę wejść na ten dom. Idę, idę, idę. Yy, tak, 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 tu.
Hmm. Nie, bo tutaj będzie drewno, to nic się nie, nie stanie. Dobra. Tam jeszcze jest drewno, widzę. Tutaj jest drzewo, tego nie będę ruszał. Tu jest takie małe drzewo. Oby... O, o, tu, tu, tu. Jest jeszcze, jeszcze tak z dwa drzewka i będzie ok wszystko. Dobra. trzynaście starczy? piętnaście. Chyba nie, chyba jeszcze by się przydało. To tu są drzewa. Na drzewa akurat nie mogę narzekać, bo mam ich bardzo dużo. Tu w okolicy. Tu jeszcze jest jedno i tak, żeby nie, nie zostało jedno jedyne drzewo tutaj takie. To jest zetnę, o. Tutaj, o kurczę, to jest tyle drzew, że głowa mała. Tu zrobione, tu zrobione, tu zrobione, teraz tutaj, tutaj zrobimy tak. Tutaj pójdziemy do końca już. I teraz powinno starczyć, mam nadzieję, że starczy. Nie no, chyba starczy. Dobra. A pójdziemy do mojej pry-, yy, do mojej do mojej starej kopalni, która była gdzieś tutaj, chyba, chyba się drzewo ją zakryło. O, tak dokładnie, drzewo ją zakryło. To ją drzewo zakryło. Tak dziwnie wyrosło to drzewo. Tak na środku. A widzicie, tak na, na środku kopalni wyrosło. To pójdę po żwir, tylko i wyłącznie po żwir. Mam nadzieję, że gdzieś, gdzieś znajdę, powinien być tutaj żwir, jeżeli mi się zda... Chyba tak mi się zdawało, że gdzieś był żwir. A nie jestem pewny. Tutaj gdzieś... Chyba nie tutaj, chyba niżej był żwir. Na samym dole. Tutaj też nie ma żwiru. Czekaj, wezmę sobie do drugiej łapki, o. Dalej, gdzie jest? Ale to kopa... O, o, tu jest żwir. Ile mam tego żwiru? Potrzebuję czterdzieści sztuk. Dobra, mam pięćdziesiąt. To to odłożę na miejsce, o. Dobra. czterdzieści, o kurczę. Dobra. To będzie dirtowe wejście. Teraz szybko do góry, szybko, szybko. Żeby jak naj... Yy, o, dobra, w zasadzie tego żwiru nie mam. Dobra, idziemy do góry, zrobimy ten beton, yy, przy, yy, zalejemy go wodą. I to będzie na tyle.
Dobra. Idziemy do góry, do góry, do góry. Jak najszybciej. Kurczę, ale nie no. Dobrze, że zrobiłem inną kopalnię gdzie indziej, bo tam już denerwuje coraz bardziej. Bo jest troszeczkę dziwnym stylu kopalnia. Widać, że nie przeze mnie, tylko przez Jolonenę. Dobra, yy, potrzebuję czterdzieści barwnika. To ile będzie? piętnaście, trzydzieści dwa, ale chyba aż trzydzieści nie będę potrzebował. Nie pamiętam. Biały cement. O, o kurczę, tak. Ale nie zaszkodzi. Wezmę sobie wiaderko wody, pójdę sobie tutaj, tutaj gdzieś zawsze sobie takie rzeczy robię, czyli dokładnie o tutaj. O kurczę, creeper. No jeszcze naprawię po tym creeperze dziurkę. O kurczę. Niestety mi wybuchł creeper. Dobra, idziemy w górę. Bo cement jest bardzo ważną rzeczą. Chwilę tylko sobie wezmę jeszcze G G. G G. I tak. Napiszcie w komentarzu cement. To ja przypnę wam serduszko. A, i program łapeczek w górę na ten odcinek to będzie trzysta łapeczek w górę. A co, zaszalejmy. Wcześniej było dwadzieścia, yy, dwieście siedemdziesiąt chyba. Pod minigierkami, ale na, na, czas ogląd-, na czas nagrywania mojego tego filmu nie zbite, ale do, do publikacji tego filmu, który teraz oglądacie, mam nadzieję, że już będzie to wbite. Dobra, idziemy. O kurczę, a tu ładnie widać są ekstry są. Tu jest kozacki domek Oli Smolaksa. Tutaj się Ansu buduje. Tutaj Ans się buduje. Bardzo ładny domek będzie miała. Bo Ansu bardzo ładnie buduje. Czy coś jeszcze tu jest, co mogę pokazać? Tu jest, do-, tu jest wieża Bielaka. Tutaj widzę, że się ogrodził. Między mną a nim. Tu jest mój taki malutki domek. Dobra, i teraz bierzemy, idziemy w dół. I dobra. W dół idziemy, w dół, w dół, w dół, w dół. Tak patrzę. Ten port śmiesznie wygląda z tej, z tej wysokości. Tu jest moja faremka. Tam gdzieś jest komorka do Megalego nie sięga mój render dystans. Niestety nie, nie sięgam ko-, domku komorka. Znaczy wieży, wieży, góry komorka, bo to jest góra bardziej niż ten jakiś taki domek fizyczny. Trzeba jeszcze to kurde za, zakoblować, znaczy za, zakleić. Mam tyle kwiatusków, tyle kwiatusków mam.
No nie wierzę, no. Serio, kolejny creeper. Wyspałem. <laughs> Dobra. Idziemy. Nie mam więcej. Zaraz tu za- zakobluję. Jeszcze deszcz pada. O nie, najgorzej. Najgorzej. Dobra. Trzeba to ładnie uzupełnić. Chyba z tej, z tej strony chyba trzeba uzupełnić. Tutaj, o. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że tyle starczy. No starczyło, o kurczę. Dobra. Odłożymy to do skrzyneczki wszystko. Wezmę tego dirta jeszcze. O, wezmę dirta. To ładnie zakoblujemy, żeby... Znaczy zalepimy to dirtem. O, tutaj żeby nie było, że grifuje albo coś takiego. Szybko, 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 szybko. Dobra, tutaj. O kurczę. Dobra, tutaj. Myślałem, że to jest creeper kolejny. Dobra, tutaj. Jakby co, to nie ja. Y, to był y, creeper. Dobra, idziemy na nasz daszek. Teraz w końcu mam się gdzie żegnać. I witać z wami, widzowie, moi drodzy. Idziemy tutaj, o. Teraz dajemy zbiórkę i dziękuję wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Przepraszam, taki krótki odcineczek, ale muszę go jeszcze zmontować dla was. No, no to pa, pa! Przypominam, program łapeczek jest sto, dwieście, trzysta łapeczek w górę. No, to pa, pa!